Kiedy się zaczęła wojna, to Niemcy kazali Żydom opuścić miasto. Najpierw zabrali ojcu pracownię i wszystko i kazali Żydom opuścić miasto do pewnego terminu, z tym, że jak ktoś sam właśnie opuścił, to mógł jakby się udać gdzie chciał i tak dalej. Pamiętam moment, kiedy z naszego domu wynoszono wszystkie rzeczy. W końcu zostało puste mieszkanie. I potem troszkę tułaliśmy się tak po różnych miejscach. Wtedy się też spotkałam z moim dziadkiem i ciocią jedną. A potem mama znalazła mieszkanie w Borku Fałęckim. To była wtedy wioska taka. I tam znaleźliśmy pokój jako po prostu ofiary wojny, to znaczy mama powiedziała, że Niemcy nam zabrali mieszkanie, co było prawdą tak czy inaczej, i że ojciec poszedł na wojnę i nie wrócił. No więc mieliśmy już wtedy kenkartę na polskie nazwisko i jakby żyliśmy tak jak nasi sąsiedzi. Ojciec z nami tam nie był. Prawdopodobnie dlatego, że łatwiej byłoby nas zdradzić po prostu, kim jesteśmy. Bo jeżeli chodzi o mężczyznę, to było bardzo łatwo udowodnić, że ktoś był Żydem. Więc ojciec poszedł do getta, kiedy się to getto utworzyło. A mama, nie wiem skąd wiedziała, ale miała taką intuicję i bardzo dużo odwagi podjąć decyzję, że my nie idziemy do getta. I ryzykowałyśmy, bo oczywiście Żyd złapany poza gettem mógł być zabity od razu, ale niemniej no, mieliśmy te papiery, mieliśmy dobry wygląd, to znaczy nie wyglądaliśmy bardzo tak żydowsko i mówiliśmy dobrze po polsku, bo u nas w domu się mówiło po polsku. Także żyłyśmy we dwie. Potem musiałyśmy uciekać z tego Borku, bo jakiś szantażysta nas prześladował. Musieliśmy uciekać z tego Borku. Mama znalazła kolejne mieszkanie w Łęgu. Teraz też Nowa Huta, zresztą mieszkam niedaleko <laughs> na Centralnej. W tej chwili bardzo blisko tamtego miejsca. I w tym Łęgu przeżyliśmy do końca wojny. Ja w międzyczasie poszłam do pierwszej klasy, potem do drugiej. I jakoś nam się udawało żyć tak niby normalnie, prawda? Ojciec z getta został przeniesiony do obozu w Płaszowie, jak getto było zlikwidowane, a na końcu wywieziony do Auschwitz, już nie wrócił stamtąd.